Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Simsy i nasza Maja z Wierzbowej Zatoczki. Zaczynamy odcinek z Mają po krótkiej przerwie, no ale tak jakoś wyszło. Zielona osada pochłania <laughs> cały mój czas i nie miałam chwilki, żeby tutaj zrobić w tym domu to, co chciałam zrobić. Ale już to zrobiłam i wracamy. Jak widzieliście przed chwileczką, Maja nie chodzi do szkoły, dlatego że musiała tutaj pomóc rodzicom w zdobyciu funduszy na remont i musiała też pomóc im w remoncie, dlatego że wiecie, remont kuchni to nie taka prosta sprawa. Dlatego Maja została w domu i pomagała im, ale remont już jest skończony. Zaraz wam pokażę efekty, tylko tutaj sprawdzę, czy oni mają co robić. Henryk, wiesz co masz robić? Tak, ty masz pisać. Maria pisze pierwszy tomik swojej poezji. Nazwałam go W tajemnym ogrodzie, dlatego że ostatnio mam fazę na kolorowanki Tajemny Ogród i tak sobie tutaj leży i tak sobie spojrzałam i pomyślałam, to byłby dobry tytuł na tomik poezji i wymyśliłam, że będzie W tajemnym ogrodzie. A Maja ma malować, dlatego że ona tutaj potrzebuje wypełnić ostatni etap tego etapu aspiracji. Zagmatwałam, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, to puszczam ich i niech sobie żyją.
No i pokażę wam kuchnię. Kuchnię robiłam cały wczorajszy dzień. Cały, bo musiałam też znaleźć odpowiednie mody i ciągle mi się coś nie podobało. Chciałam oddać ten klimat babciny, taki jak mi się tutaj podoba w tym całym domu. I wydaje mi się, że mi się to udało. Jeszcze tutaj tylko kliknę Henrykowi, żeby sobie poszedł na ryby i już wam pokazuję. Dobra, robimy zbliżenie. Tutaj jest taki kącik zaraz po wyjściu z ogrodu, żeby sobie Maria mogła postawić... Henryk, śpiewasz pod prysznicem. Żeby sobie Maria mogła postawić owoce, które zebrała w ogrodzie. No tu jest jakiś kosz, jakieś roślinki. Tapeta jest taka babcina, podłoga stara drewniana. I przechodzimy dalej. Tu są talerze, wiadomo, szafki, kącik chlebowy. Tutaj to jest po prostu miażdżące, ten kosz z cebulą i cebula pokrojona na desce. Ojeju, jak ja to zobaczyłam, to po prostu wiedziałam, że to musi tu leżeć. Jest jeszcze wersja z czerwoną cebulą, gdyby kogoś interesowało. Deska do krojenia, no takie tam, wiadomo. Tak, tu mamy kota, proszę bardzo. <laughs> Mamy kota, kot nazywa się Stefan. Kot sobie tu siedzi, patrzy się przez okno. Jest to urocze i mamy kota i on sobie tutaj będzie na razie siedział. Zobaczymy, gdzie się przeniesie na następny odcinek. Powiem wam, że tak bardzo brakuje mi zwierząt w Simsach, że już musiałam sobie pobrać kota, <laughs> figurkę, ale to jest nasz kot i to wcale nie jest figurka, mówię wam. Dobra, kot sobie tu siedzi, jak to kot na blacie i lubi obserwować to, co się dzieje za oknem, a że tam się dzieje dużo, no to kot siedzi i jest wpatrzony. Tutaj jest kącik do zmywania, jakieś tam, wiadomo, przybory kuchenne, ścierka, cytrynki, no i takie tam, wiadomo. I teraz chwilę, czy one tam dalej robią, co mają robić? Gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Gdzie ty, z jakim ty Dominikiem? Halo, o co ci chodzi? Gdzie ty jesteś? Dziewczyno, nie denerwuj mnie, ty masz tu. Weź mi to sprzedaj. Co ty robisz? Cię tylko na chwilę z oka spuścić. A w ogóle co tu się zepsuło coś? Mhm. Simsy. Dobra, zaraz to naprawimy. Dobra, przy okazji też tutaj widzę, że zmieniłam tą różę od Marcina. Znalazłam taki zestaw, który jest jakby przetworzeniem tych takich przedmiotów, które dostawało się za randkę w Simsach 2. I jest właśnie taka pojedyncza róża i ona tutaj mi pięknie pasuje i dlatego tutaj sobie stoi. Już? No, ja ci dam. Maluj. No, dobra. I przechodzimy dalej do pokazywania. Tutaj muszę dać wyższą ścianę, żebyście zobaczyli wszystko. Tak, tu jest kącik herbaciany.
Książki kucharskie, tak jakby obrazek z roślinką. To jest po prostu miażdżące. Te pojemniczki, kawa, herbata, cukier. Tutaj świeżo pieczone bułeczki, jakieś tam sprzęty do zrobienia kakao. Tutaj zestaw do, znaczy, no jak to się mówi, dzbanek do parzenia herbaty i tutaj herbata, widzicie, Twinings. Tak, to nie jest lokowanie produktu, Twinings. <laughs> Jest też wersja Lipton i takie tam sobie leży. To jest chyba jakaś truskawkowa albo malinowa. No jakoś takoś. Dobra. I jak wiecie, ja się troszeczkę inspiruję Anią z Zielonego Wzgórza. I tam Maryla miała spiżarkę. I pomyślałam, że wybuduję też spiżarkę, dlatego że tutaj miało tego nie być, ale jak widzicie, tu by mi przeszkadzało, że ten dom jest taki nierówny. <laughs> I dlatego wybudowałam tutaj spiżarkę, żeby to tak jakoś wyrównać. I już wam pokazuję, co jest w tej spiżarce. Tak jest. Tu jest taki kącik do sprzątania. Jakieś właśnie ścierki, wiadro z wodą, miotła, drabina i półki. Półki, na których są, wiadomo, no jak to w spiżarce, zapasy, jakieś tam nalewki. Uznajmy, że to są nalewki. Tutaj są dżemy. Tu wam pokażę, spauzuję na chwilę i pokażę wam na tabie. O ile mi się uda. O właśnie. Widzicie to? Tu jest taka babcia, dżemy, tu jest jakiś cukier, takie tam pierdółki, cukier, <laughs> proszek do pieczenia, jakieś tam wanila, ekstrakty i różne inne. I teraz tak, tu są kosze, no wiadomo, jakieś tam te, tu są przyprawy i tu patrzcie, widzicie? To jest Ania z Zielonego Wzgórza na syropie klonowym. <laughs> Jak ja to zobaczyłam, mówię, nie, to tu musi stać i koniec, kropka. Tak mi się to podoba, że masakra. No i prawie jak nasza Maja, no powiedzcie, czy nie, tylko kapelusza brakuje. <laughs> Dlatego jak ja to zobaczyłam, mówię, nie, to musi tu stać i to nigdy z tego domu już nie wyjdzie. Tu są jeszcze jakieś, wiadomo, kosze. No taka sobie ospiżarnia. Na razie wygląda tak. Może coś tu będzie przybywać, coś ubywać, no wiadomo jak to w spiżarni, nie? Dobra, no i za chwilę będziemy szli do spa. Skoro nas Ala zaprosiła w ramach odstresowania, no to musimy iść. Henryk, ja cię tam wysłałam na ryby, ale ja mam tutaj dla ciebie lepszy pomysł. Chodź. Chodź, bo musisz naprawić prysznic. Tu się ciągle coś psuje w tym domu. Mam nadzieję, że kuchnia wam się podoba. Mi się podoba bardzo. Mody oczywiście, z których skorzystałam, będziecie mieli w spisie modów na blogu, do którego link znajdziecie w opisie pod filmem. Jak zawsze. I mam nadzieję, że sobie tam zajrzycie, skorzystacie z tych modów, są naprawdę fajne i zaoszczędzę wam czas <laughs> na znalezienie ich, tak jak ja szukałam wczoraj. Bo miał ten odcinek pojawić się wczoraj, tylko po prostu nie zdążyłam. Jej, Maja namalowała arcydzieło. To. Superman. Dobra, sprzedaj do galerii. No wiesz, no teraz to ci to spa się naprawdę należy. Mhm.
Tak, sprzedaj. Super. Henryk, co ty tam łupie w kręgosłupie? A jejku, człowieku. Weź tu. Odzyskaj części, potem wytrzyj. A ty, skoro jesteś pewna siebie i masz takie dobrą passę, to namaluj jeszcze jeden i będziemy mieli z głowy ten etap. Okej, i o czym to ja mówiłam? Aha, mówiłam o tym, że miał się odcinek pojawić wczoraj, ale nie zdążyłam, dlatego że cały dzień robiłam tą kuchnię. Wierzcie lub nie, wstałam rano i do samego wieczora robiłam kuchnię. <laughs> Znaczy się, no, łącznie z szukaniem modów oczywiście. Ale ciągle mi się coś nie podobało, chyba z 3 albo 4 razy wychodziłam z gry, budowałam to jeszcze raz, znaczy meblowałam to jeszcze raz. No ale jakoś ostatecznie zrobiłam i nawet mi się podoba. Na razie. <laughs> Henryk.
Inglar Yeeds Habana.
Henryk, Henryk, Henryk. Czekaj no. Tu może... Zastanawiam się, czy byś mógł nie mógł ulepszać. Samoczynne czyszczenie nie, czysta powłoka. A czysta powłoka. A rób. A rób. A ty tu pisz. Piszesz? Jak się czujesz? Dobrze się czujesz. Mogę was tu zostawić? Nie będziecie tu broić? Wiecie, wy jesteście emerytami, ale ja się i tak o was martwię. Z wami nigdy nic nie wiadomo. A ty czemu rysujesz znowu ten sam... Rysujesz, malujesz znowu ten sam obraz, co? Jak ty się czujesz? Dobrze się czujesz, możemy iść za chwilę do tego spa na 16.
Aha.
Aha, skończysz to? Zdążysz? Najwyżej się chwilkę spóźnimy. No ładnie, mamy zarobione pieniążki. Fajnie, będzie na dalsze remonty w domu. Tak, etap osiągnięty, bardzo się cieszę. No, sprzedaj, tym razem to nie arcydzieło, nie szkodzi. Przebierz się może. Zmień strój, który to jest codzienny trzeci. Tak, zmień strój. No i powoli będziemy się wybierać do spa. Ty nie musisz tutaj skorzystać ani nic z tych rzeczy, wszystko jest w porządku. Dlatego my idziemy i widzimy się już na miejscu. Okej, jesteśmy już na miejscu. Alicja już na nas czekała. Idziemy się przebrać w szlafrok. No i zobaczymy, jak nam wyjdzie tutaj ten dzień. Zaraz pójdziemy na zajęcia jogi. Maja się oczywiście przebrała, stwierdziła, że ona nie pójdzie w tych ciuchach i koniec, kropka. No ja się z nią nie kłóciłam, no bo to w sumie nie ja w tym chodzę, <laughs> tylko ona ma się czuć dobrze. Dobra, jesteście już w szlafrokach. Nie, jaka Natalia? Ej, stój, stój.
Pochwal <laughs> strój i opowiedz, albo plotkuj. O, plotkuj, to jest dobre. Będziecie się teraz tak przetwierać?
Nish.
Musicie sobie troszeczkę poprawić kontakty.
Bokana.
Rozmawiaj o najnowszej książce.
Harpane Chofaba.
A propos książki, tytuł,
Garul Yump.
umiejętności literackie, a ty majsterkowanie.
Monzanaya Booyah. Funka. Yishla Snosha.
Co byś chciała?
Weibo.
Masaż stóp?
Susa.
Serio? Dobra, powiedzcie no mi teraz. Czy tu się przypadkiem nie zaczynają zajęcia z jogi? No właśnie. To już trwa? Chyba tak. No to pójdziemy na następny. Na następny cykl.
Oh.
Ojej.
Weibo. Uxaloy Scoopa.
Zapytaj, jak minął dzień, zapytaj, co tam w szkole słychać.
Scoopa Bokana.
Czy ci zeszyty pożyczy?
Monzo Oop. Yelna Blash.
<laughs> Przybij piątkę.
Cool. Quick.
Chodźmy na górę. Chodźmy na górę. Wypij sobie. To jest owocowy napój musujący, więc możesz się napić. Ty już tu jesteś. A gdzie jest Ala? Chodź z nami tu. Nie mogę cię zawołać, jesteś za daleko. Mam nadzieję, że idziesz do nas. Idziesz. Dobrze. Będziesz też piła z nami? Nie, ty idziesz sobie poćwiczyć tutaj, tak? Ty też byś mogła poćwiczyć. Ale nie, na razie się relaksuj.
Mibor.
Na razie się relaksuj, poprawił ci się humor. Orzeźwiający.
Bomzoy Felina.
Dobrze, orzeźwiający napój. No dobra, chodź, będziecie sobie... Biegnij, wypinając klatkę piersiową. Tak jest. Chodź, rozgrzewka przed jogą. <laughs> Macie podobne stroje. <laughs> Nie, to wcale nie znaczy, że ja was ubierałam
Samba.
podobnie. Nie, nie. I że mam taki sam gust. Po prostu. I podobają mi się szare stroje sportowe. Kończcie tam te zajęcia
Maya Pep Fufo.
o zainteresowaniach. Poznaj.
Abakuza?
Alicja jest rozbawiona.
Blink.
Bardzo dobrze.
Yelna
Cóż za synchronizacja w biegu. O, faster, faster.
Alzani
A, Henryk osiągnął 8. poziom majsterkowania. A my tu sobie dalej biegamy i czekamy.
Say. Ribi. Probe.
Nie wiem na co. Wkrótce powinny zacząć się zajęcia, nie?
Nabokana.
O, mama Ali.
Wes.
Elena Miodek.
Goofa. Chino.
Dobrze.
Vibiteb.
Chodź. Zażyczymy sobie masażu. Chodź. Zażycz sobie masażu stóp. No chyba ty. Ty jesteś Natalia? Tak. A tu nie wiem. Tu powinna być opcja właśnie wzięcia udziału w zajęciach i zapłacenia za to, no ale tego nie widzę, więc trudno. Może dzisiaj nie mają w pakiecie. A ty naprawdę to dajesz jej w trampkach? No już myślałam.
Ay.
Harzini Pomere.
Uh-huh. Bully.
Och, coś tu takie jakieś dziwne aromaty się unoszą, ale no jestem w stanie to zrozumieć. Byłaś w końcu na siłowni, nie wyglądasz najlepiej.
Ah. Ooh.
O, coś bolało.
Ube Zoma.
Org. Bula Shaka Tea.
Kobe.
Ala, gdzie jesteś? Stój. No i poszła, zostawiła nas. To pa, Ala. <laughs> Do zobaczenia w szkole. No pewnie musiała iść już do domu odrobić pracę domową, no. Dobrze. Chodź się ogarniemy. Gdzie tu są jakieś prysznice czy coś. Tutaj. Tu. Skorzystaj i weź prysznic. O, dzień dobry pani Kasiu. Lekcja skupienia za 30 minut. Ala, miałyśmy iść na lekcję jogi. Nie wiem, czy to ważne. Nie wiem, czy zdążymy. Chyba znowu nie. Zmiana zmiany. <laughs> Bo jedne panie poszły, a inne przyszły. No, szuraj się myć. I nie zdążymy dzisiaj na te zajęcia, niestety. Tak myślę. No. Spóźniłyśmy się znowu.
Oh.
Wiesz co? Ja mam propozycję. Skoro nam nie wyszło, to idziemy do cukierni. Mam nadzieję, że jeszcze będzie otwarta. Idziemy do cukierni, kupimy sobie obrzydliwie tłustego pączka, bo trzeba nadrobić to, co spaliłaś na bieżni. Już? No to zaraz idziemy do cukierni.
No, jesteśmy w cukierni i już wiadomo, dlaczego Ala nas zostawiła. No, podesłała nam Marcina, jak widzieliście. To się nazywa przyjaciółka, prawda?
Uh-huh. Somas.
No, nie ma to jak pączek o 22 z
Huh? Waima Yoyim. Widaba.
ze swoją sympatią, z kimś, kto jest bardzo ważny.
Gamsa. Gamsa are
Tak powiem, bo przecież jeszcze nie są parą, nie?
Pajna. Sabranouche.
Tutaj sobie pogadamy jeszcze chwilkę.
Nib Nitva.
Barsam soy.
Chyba pani Kasia też przyszła zaraz po jodze.
Quebus Baromna.
Po pączka.
Guma. Ushib Vero. Wadaba.
Summer, idź stąd.
Yebes.
Dobra.
Simba.
Chodźcie, kupimy coś. Tylko czekajcie, dajcie mi się tu rozejrzeć. Brownie, pianki, ciasteczka owsiane, bajgle, ciasteczka z cukrem, ciastka z masłem orzechowym, o. Kup ciastka z masłem orzechowym.
Glow drip.
To ci, Alano. Sama poszła do domu i podesłała nam Marcina na zmianę, no. Ech.
No babies.
Lubię tą simkę.
<laughs> Bledo Blofa.
<laughs> Maja, prostuj się.
<laughs>
Nawet kiedy jesteś zmęczona, powinnaś pokazać klasę.
Flamaybe. Sabavia Bar.
Kupiłaś? To czekaj.
Zaffo.
Czekaj, czekaj, czekaj. Daj tu. Daj tu. Ja bym chciała, żebyście wzięli razem. Mogę tak? Może jak z nim pogadasz, to wtedy będziecie mogli wziąć razem.
McWay.
Bafala Ferdoy.
Uh-huh.
O, weź porcję razem. Dokładnie.
Axawa.
Dokładnie o to mi chodziło.
Bosh. Wabus.
Nie patrz się tak na tego Marcina.
Ferdoy Bafala Yadim.
On jeszcze nie zajęty, ale zajęty. <laughs>
Swivet. Yaba.
What? Vadish.
Kto ty?
Merkid Tibanahu.
Przemysław Piosenka. Dobrze.
Uniata.
Yaligoba.
No chodź, weź z nami ciastko.
Alabar. Veranoi. Hueba.
Przesiądziesz się, no pewnie, że się przesiądziesz.
Darboy. Dagdag.
No. Szamać razem.
Gelbador. Befitze Pelka.
Szamać razem ciastka. To jest takie super.
Kumiao.
A reszta do kieszeni <laughs> bierzemy do domu.
Am Sum.
Tak.
Rogava.
Grinza.
Oh, Yibs.
Wavu.
Jups, jups.
Varner's a tort.
Henryk, co ci?
Huh.
Zadbaj o siebie. A ja bym tu mogła wam kliknąć, żebyście sobie coś ten.
Skeebs Zablua, huh?
Może poflirtowali?
Ba. Hippawa.
O, przesiada się bliżej.
Frada? <laughs>
Dervishi.
No, dokładnie.
Snubara Watanini. Wisub.
Gadka na podryw, a co? A co? Będziemy sobie żałować.
Yaba.
Marcin, ogarnij się. Selfie. Serio?
Uh-huh. Philon.
Oh, Ederoy. Ha ha.
Uuu.
Uh-huh.
Oh, Tarkini.
A ty co tu robisz?
Ah. Ha ha.
Dziecko.
Umfra.
Naprawdę? Jak to niezręczne spotkanie. Oj tam, oj tam.
Ranga.
Oh, Gabish.
O, pochwalił cię.
Wuna Bizella.
Pondo.
Miłosna pogawędka. Wiesz co, poczekaj. Zróbmy sobie może zdjęcie. Zrób zdjęcie z Marcinem. No, szamaj szybciej to ciastko.
Oh. Ina Web.
Snasha Sasorba.
No, zrobimy sobie zdjęcie, no.
Awavine.
Takie jedzenie ciastek trzeba uczcić o północy.
Aji.
Jej! Super. Średnie, duże. Średnie zrobimy. Zrobimy średnie, duże, średnie, duże, średnie, duże, średnie. Mhm. Tak. Jej, mamy zdjęcie. Pokaż, czy wyszło. Wyszło. To dobrze. Tak, ja wiem, że jesteś zmęczona. Wiem, już zaraz idziemy do domu. Obejmij.
Issa ya.
Oh. Uh-huh.
Potrzymaj za ręce.
Huh. Hana Buin.
Merkid Quinofa.
Pani Kasiu.
Yips.
Loopy.
Scumage.
Oh, and Fora.
Panoof.
Bonsa Chow Trigna.
Kadla.
Hizoya.
Pani Kasiu, no. Ja wiem, że pani ma pewnie jakieś tam matczyne instynkty w stosunku do Mai, ale no.
Hey, Manzo.
Harbine.
Without
To nie jest dobry moment, ona jest smutna, widzicie?
Yanabi. Ah, Afe.
O.
Ho, Ederoy. Ha ha.
Dobra.
Sula.
Jeszcze raz go obejmij.
Omfra Palo Shirsha. Aluvine.
I pożegnaj. I idziemy do domu.
Never wa. In a pleve. Saba. Uh-huh. <laughs> Dag dag.
Miałaś go objąć.
Hoopate. Yishka.
Miałaś go objąć. Maja! Ogarnij się. No właśnie.
Oh, <laughs> Yump.
Yasamba pony.
I idziemy do domu.
Yappy Yibs.
Okej. Jesteśmy w domu. Spowiadać mi się tu, co tu się działo, kiedy mnie nie było. No, ty jesteś całkiem nawet w porządku. Ty jesteś głodny. To tak, to chwilka. To ty. Daj no tu te ciastka, co kupiłaś. Ty sobie zjedz. Ty też sobie zjedz. Ty idziesz spać. Jutro, znaczy jutro, no właściwie to dziś też chyba nie pójdziesz do szkoły. Chociaż czekaj, to zaczekaj chwilkę jeszcze, to...
Oh.
Weź dzień wolny w szkole i idź spać. Takie życie, no.
Wixinia.
Dostaniesz dzień wolny? Dostaniesz. No to dobrze. Jak tam wygląda? Szóstkowa uczennica liceum na wakacjach. No. Odpocznij, Maju, bo cię wykończyłam znowu. Wybacz. <laughs>
Hana.
Miłych snów, miłych snów. Henryk.
Oh. <laughs>
Ech, Henryk. Jedno słowo. Henryk. Nie ulepszyłeś mi tu tego, nie? Jak mnie nie było. No nie. Co robisz? Sprzątnij. A ty nie sprzątaj, tylko idź skorzystać. Tak, skorzystaj. I jak skorzystasz, to możesz wrócić do pisania tajemnego ogrodu. Henryk, a ty możesz sprzątnąć też ten talerz na przykład. I te naleśniki, bo już się za chwilę zepsują. Możesz pogłaskać Stefana. <laughs> Nie ma takiej interakcji. Ale mamy kota. Mamy kota, to się liczy. Idziesz wyrzucić, tak? Dobrze. On się cieszy nawet przy zmywaniu naczyń. Okej, co ty chcesz? Nie, no gdzie będziesz oglądał rybki? Spróbuj kontynuować to dodawanie czystej powłoki. Jeszcze nie jesteś aż tak zmęczony, chociaż jest za chwilę rano. Jejku, no. Jej, zakończyliśmy montowanie ulepszenia w wannie. Super.
Super, to skorzystaj.
Oh, Alupaz.
Skorzystaj i jednak idź spać chociaż na chwilkę. Ty też. Nigdy nie skończysz tego domiku. Idź też spać na chwilkę. I ja będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, że kuchnia się wam podoba. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!